Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie ma tylko jedno rozwiązanie. Podpunkt B. Teraz tak, żeby rozwiązać to równanie, mam iloczyn x plus 3 oraz iloczyn funkcji kwadratowej. Iloczyn jest równy 0, jeżeli przynajmniej jedno z tych równań jest równe 0, czyli w takim razie x dodać 3 równa się 0 lub x kwadrat dodać m dodać 3x dodać m kwadrat jest równe 0. X równa się minus 3. I to x równe minus 3 jest rozwiązaniem tego równania. A w zadaniu ma być tylko jedno rozwiązanie. I to jedno rozwiązanie już mam. Co oznacza, że w tym drugim równaniu, tym x kwadrat, nie może być rozwiązań, nie ma rozwiązań, lub jest jeszcze jedna możliwość, że rozwiązaniem jest tylko i wyłącznie minus 3. Jeżeli będzie minus 3 rozwiązaniem, ale tylko i wyłącznie, a nie minus 3 i jeszcze inna liczba, no to wtedy też będzie pasować do rozwiązania, bo rozwiązaniem będzie minus 3, co oznacza, że jest tylko jedno rozwiązanie minus 3. Zacznę od pierwszej części, czyli że nie ma rozwiązań, to równanie kwadratowe, a nie ma rozwiązań, to oznacza, że delta musi być mniejsza od zera i oczywiście o ile a jest uzależnione od parametru, to a musi być równe od zera. W tym przypadku a jest równe 1, czyli jest różne od zera, czyli tego przypadku nie rozpatruję, rozpatruję tylko przypadek delta mniejszy od zera. Delta równa się b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli delta równa się m kwadrat dodać 6m dodać 9 odjąć 4m kwadrat, czyli minus 3m kwadrat dodać 6m i dodać 9. Na razie jeszcze tego nie dzielę przez 3, bo bym musiał deltę podzielić przez 3, ale jeżeli zapiszę warunek, że delta, czyli minus 3m kwadrat dodać n, 6m dodać 9 jest mniejsze od zera, to w tym momencie mogę to równanie podzielić na przykład przez minus 3, czyli mam m kwadrat odjąć 2m, odjąć 3, no i oczywiście dzielę przez liczbę ujemną, czyli znak nierówności się zmienia. I mam nierówność kwadratową do rozwiązania, czyli kolejna delta, oznaczę ją delta m, b kwadrat odjąć 4 razy 1 i razy minus 3, czyli 4ac to jest 4 dodać 12, czyli 16. Pierwiastek z delty jest 4, czyli m1 to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, z tej ostatniej funkcji liczę, czyli 3, albo m2 jest równe minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 1. Nierówność kwadratowa, czyli wykres, minus 1 i 3. Jeszcze raz rysuję z tej tutaj funkcji, bo z tej wyznaczałem deltę, czyli a jest 1, a nie z tej wyżej, czyli ramiona są skierowane w górę, większe od zera, czyli to i to, czyli m należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 1, w sumie od 3 do nieskończoności. Wtedy równanie kwadratowe nie ma rozwiązania, ale mam jedno rozwiązanie z tego pierwszego równania minus 3, czyli razem całe równanie ma tylko jedno rozwiązanie minus 3. Czyli to ten warunek, który mam w zadaniu wyznaczony. Teraz <clears throat> sprawdzę drugą sytuację, czyli że rozwiązaniem jest tylko minus trójka. Skoro minus 3 ma być rozwiązaniem, no to za x jak podstawię minus 3, to powinno wyjść 0, co oznacza, że minus trójka jest rozwiązaniem. Czyli do tego równania kwadratowego podstawiam minus 3. Minus 3 do kwadratu, dodać m, dodać 3 razy minus 3, dodać m kwadrat równa się 0. 9 odjąć 3m i odjąć 9, dodać m kwadrat równa się 0, czyli m kwadrat odjąć 3m równa się 0. Wyłączę m przed nawias, to jest równanie kwadratowe niezupełne, czyli m równa się 0 lub m minus 3 równa się 0, czyli m równa się 3. Czyli dla m równego 0, m równego 3, rozwiązaniem tego równania kwadratowego jest minus trójka. Teraz tylko pytanie, czy jeżeli to jest równanie kwadratowe, to ma dwa rozwiązania. Czy jest minus trójka i tylko minus trójka, czy oprócz minus trójki jest jeszcze jakieś inne rozwiązanie. I będę sprawdzał, czyli tak, dla m równego 0 to równanie kwadratowe wygląda tak. X kwadrat dodać 0 plus 3x dodać m kwadrat, czyli 0 kwadrat równa się 0, czyli to jest tak, x kwadrat dodać 3x równa się 0. X przed nawias, czyli x jest równe 0 lub x plus 3 równe 0, czyli x równe minus 3. No i się okazuje, że jest rozwiązanie minus 3, ale oprócz rozwiązania minus 3 jest też rozwiązanie x równe 0, czyli to równanie ma dwa rozwiązania, minus 3 i 0, co oznacza, że dla m równego nie mam rozwiązań, bo po prostu mi tu nie pasuje, mam dwa rozwiązania.
No i zostaje jeszcze sprawdzenie dla m równego 3. Wtedy mam x kwadrat dodać 3 plus 3, podstawiam do tego równania, 3 plus 3x dodać 3 do kwadratu równa się 0, czyli x kwadrat dodać 6x dodać 9 równa się 0. To jest wzór skróconego mnożenia x plus 3 do kwadratu, czyli x jest równy minus 3. Podwójne minus 3, bo to jest do kwadratu, czyli rozwiązaniem jest tylko minus 3. No i z wcześniejszego równania też mam minus 3, co oznacza, że tylko minus trójka jest rozwiązaniem tego równania, czyli to równanie ma jedno rozwiązanie. I to mi tutaj pasuje, bo jest tylko jedno rozwiązanie. No i odpowiedź do zadania. Biorę ten warunek na niebiesko i to jedno rozwiązanie, które pasuje. Czyli odpowiedź jest m należy od minus nieskończoności do minus 1 w sumie i na niebiesko mam napisane od 3 otwarty, ale dla m równego 3 wyszło mi też pasuje, czyli będę mógł ten przedział domknąć od 3 do nieskończoności. I to jest odpowiedź do tego zadania.